Ozapft is, otwarte, napoczęte, odkręcone. Tym zwrotem burmistrz Monachium otwiera corocznie największy festiwal ludowy na świecie. Tak, dzisiejszy vlog będzie poświęcony słownictwu związanemu z Oktoberfest. Witam Was serdecznie na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zapraszam! Mimo że z nazwy Das Oktoberfest to święto październikowe, to ze względu na lepszą pogodę rozpoczyna się ono zawsze w drugiej połowie września. Oprócz powszechnej nazwy Das Oktoberfest, impreza nazywana jest regionalnie także jako Die Wiesn, a więc łąki, błonie. Nazwa ta pochodzi od nazwy terenu, na którym organizowany jest Das Oktoberfest i teren ten historycznie nazywany jest, określany jest jako Theresienwiese, czyli łąki, błonie Teresy. Zatem jeśli chcemy powiedzieć iść na Oktoberfest, możemy użyć zwrotu zum Oktoberfest gehen albo bardziej potocznie auf die Wiesn gehen. Zum Oktoberfest gehen, auf die Wiesn gehen. Jeśli natomiast chcemy powiedzieć być na Oktoberfeście, powiemy auf dem Oktoberfest sein, auf dem Oktoberfest sein lub auf den Wiesn sein. Bardziej regionalnie. Auf den Wiesn sein. Warst du schon mal auf den Wiesn? Czy byłeś już kiedyś na Oktoberfeście? Warst du schon mal auf den Wiesn? Auf geht's zur Wiesn. Powszechnie przyjętym ubiorem na Oktoberfeście jest tak zwany strój bawarski. Strój to po niemiecku die Tracht, die Tracht, liczba mnoga Trachten, na który, jeśli chodzi o kobiety, składa się das Dirndl. Das Dirndl jest to ludowa bawarska lub austriacka sukienka. Natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, są to die Lederhose, a więc krótkie skórzane spodnie, die Lederhose. No i przede wszystkim również der Trachtenhut, czyli charakterystyczny kapelusz bawarski, der Trachtenhut.
Oktoberfest kojarzony jest głównie z piwem, które podczas imprezy serwuje się przede wszystkim w litrowych kuflach określanych jako die Maß. Die Maß. Więc jeżeli chcemy zamówić jedno piwo, powiemy: Ich hätte gern eine Maß. Ich hätte gern eine Maß. Poproszę jedno piwo, litrowy kufel piwa. Jeśli natomiast zamawiamy kolejne piwo, możemy powiedzieć: Kann ich noch eine Maß haben? Czy mogę prosić jeszcze jedno piwo? Czy mogę dosłownie mieć jeszcze jedno piwo? Kann ich noch eine Maß haben? Jeśli chodzi o kulinaria, to tutaj na pierwszy plan wysuwa się podawany często razem z piwem bawarski precel. W języku literackim to die Brezel, natomiast w dialekcie bawarskim to die Brezen, die Brezen. Inne potrawy, które również serwowane są wraz ze złotym trunkiem, to na przykład rzodkiew, czyli der Rettich, der Rettich, a regionalnie również der Radi, der Radi. Die Weißwurst, czyli biała kiełbasa, die Weißwurst, Käsespätzle, czyli makaron lub kluski z serem, Käsespätzle, die Schweinshaxe, golonka, die Schweinshaxe to również nazwa charakterystyczna dla południowych Niemiec, dla Bawarii, jak i również das Hendl, czyli w języku literackim, w Hochdeutsch powiedzielibyśmy das Hähnchen, a więc pieczony kurczak, das Hendl. Jednak Oktoberfest to nie tylko jedzenie i picie, to także wiele innych atrakcji, do których zaliczyć trzeba ogromne, wesołe miasteczko, w którym znajdziemy między innymi das Riesenrad, czyli diabelskie koło, inaczej diabelski młyn, das Riesenrad, die Achterbahn, kolejkę górską, die Achterbahn, das Karussell, karuzelę, das Karussell, czy też Olympia Looping, a więc największy na świecie roller coaster, Olympia Looping. I te wszystkie urządzenia służące do rozrywki określimy po niemiecku jako Fahrgeschäfte. Fahrgeschäfte.
I na koniec warto wspomnieć o tym, że wybierając się na Oktoberfest, warto mieć przy sobie gotówkę. Gotówka to po niemiecku das Bargeld, das Bargeld. Płacić gotówką to bar zahlen, bar zahlen, natomiast płacić kartą to mit Karte zahlen, mit Karte zahlen. Gdybyśmy jednak zapomnieli o gotówce, to zawsze możemy zapytać: Kann ich mit Karte zahlen? Czy mogę zapłacić kartą? Kann ich mit Karte zahlen? Będąc na Bawarii, w Monachium, pamiętajmy także o tym, że Guten Tag czy Guten Morgen często zastępuje zwrot Grüß Gott, Grüß Gott, a więc dosłownie szczęść Boże, dzień dobry. Natomiast Hallo, zwyczajowe Hallo, to często Servus, cześć, Servus. Inne słówka charakterystyczne dla Bawarii, dla południowych Niemiec to na przykład a bissl zamiast ein bisschen, a więc trochę, troszeczkę, a bissl. Die Semmel zamiast das Brötchen, czyli bułka, die Semmel, jak i również wyraz Gaudi w zastępstwie rzeczownika Spaß, czyli przyjemność. Es wäre alles für heute. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, także suba, tak aby na bieżąco otrzymywać kolejne materiały na tym kanale. Ich wünsche euch viel Gaudi. Udanej zabawy. Bis dann. Tschüss.